Witam serdecznie, mamy piątek, a więc dzisiaj kolejna aktualizacja analizy wykresu Bitcoina. Od kilku tygodni przyglądamy się korekcie i próbujemy ją zatrzymać. Pierwsze próby zatrzymania korekty były w okolicach 107 tysięcy i znaczna realizacja zysku w okolicach 115 tysięcy. Dlaczego znaczna realizacja? No bo Karol chciałby zobaczyć korektę głębszą. Chciałbym, żebyśmy testowali okolice 100 tysięcy, a jeżeli nie, to ta reszta pozycji długiej, która została, pozostaje na, tak jak ja to mówiłem, na dzikie wzrosty. Tak, jeżeli mają być dzikie wzrosty, to część pozycji zostawiam na ten ewentualny scenariusz. Z tego względu, że chciałbym zobaczyć głębszą korektę, pojawiły się też próby shortowania i od 118 tysięcy żeśmy shortowali. Tydzień temu Was informowałem, że realizuję 50% pozycji krótkiej w okolicach 109 tysięcy, także połowę zysku zostało zabrane. No właśnie, i co dalej? Dzisiaj już wiemy, że cena wzrasta w okolicy 120 tysięcy, więc shorta już nie mam. I czy to już czas właśnie teraz? Spróbujemy sobie dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie. Czy to już jest otwarta droga na dzikie wzrosty, że ATH już jest murowane i nie tak jak wcześniej mówiłem, że jest 50 na 50, czy zrobimy ATH, czy spadniemy na 100 tysięcy, to czy ta przewaga już teraz wzrosła i już czekamy tylko na wzrosty, czy jednak dalej jest jakiś scenariusz spadkowy i Karol wypatruje jakiejś pozycji krótkiej. Także do zobaczenia na dzisiejszym spotkaniu. Żeby go nie przegapić, klikaj dzwoneczek i subskrybuj. Do zobaczenia.